Środa Popielcowa to dzień, który w liturgii Kościoła nie jest świętem ani uroczystością, a jednak gromadzi wielkie rzesze wiernych. Jesteśmy przepełnieni nadzieją, że może wreszcie w naszym życiu ten dzień, który rozpoczyna czas Wielkiego Postu, wprowadzi nas w ten czas daru, czas święty i błogosławiony i pozwoli nam zrealizować nasze wielkopostne postanowienia, uzdrowi duchowo, uciszy obolałe wnętrze. Oto teraz czas upragniony, poucza nas święty Paweł. Oto teraz czas zbawienia. Pomyśl, jeśli nie teraz, to kiedy? U progu tego Wielkiego Postu prorok Joel wzywa każdego z nas, abyśmy dali się ogarnąć płomieniom zazdrosnej miłości Pana, który zapłonął ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Nawrócili się do Niego całym sercem przez modlitwę, post i uczynki miłosierdzia. Rozbudzili w sobie tęsknotę za sensem, który nie przemija i wykracza poza ten rodzaj szczęścia odczuwalnego tu i teraz. Byśmy rozdzierali nasze serca skażone grzechem i obojętnością, aby poganie nie zapanowali nad nami i nie mówili, gdzież jest wasz Bóg. To nasze prawo ofiary, będące źródłem nowego życia, którego początkiem zawsze pozostanie nawrócenie. Prawo ofiary z siebie, które z konieczności spotyka się ze znaną światu od wieków propozycją Chrystusa, który mówi wprost: kto chce zachować swoje życie, straci je. Kto zaś gotów jest stracić swoje życie z mego powodu, wyzwalając się ze swego zamkniętego kręgu bierności, obojętności, nurtu grzechu, przeciętnych pragnień, znajdzie je. Jest jednak istotny warunek decydujący o skuteczności osiągnięcia tego celu.
Jeśli kto chce pójść za mną, powiada Jezus, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. On, Jezus, nie żąda od nas, aby wziąć na siebie Jego krzyż, ale swój. Albowiem najcięższy krzyż, jaki mamy do uniesienia, to zawsze my sami. To dlatego przyjęcie tych słów Jezusa nie jest drogą prostą i wygodną. Dla wielu z nas jest to droga za trudna, za mało atrakcyjna. Bo słowa te wyrażają pewien radykalizm wyboru, który nie dopuszcza zwłoki i odwrotów. To twardy wymóg, który zrobił wrażenie nawet na samych uczniach Jezusa. W ten sposób Jezus pragnie obudzić w człowieku to, co jest jego wielkością. Bo człowiek nie jest kaprysem materii. Stworzony przez Boga z miłości może ją dojrzeć i na nią odpowiedzieć. W tym tkwi sens naszego istnienia. Dlatego to zaproszenie Jezusa jest w swej najgłębszej istocie propozycją, jak stawać się człowiekiem. Jeśli przyjęcie zakłada marsz tylko w jedną stronę po śladach Chrystusa, to tak jest. I nawet wtedy, gdy Jego kroki okażą się dla nas za duże, warto się do nich przymierzyć, choćbyśmy mieli pozostawać daleko za Nim w tyle. Bo to właśnie pragnie Jezus, tego pragnie Biblia i to Biblia nazywa naśladowaniem Chrystusa.